Hej czołem, dzisiaj będziemy mówić o pomocy, czyli o dobrych rzeczach, tak? Bo pomagać oczywiście trzeba, zwłaszcza jeżeli ktoś jest w potrzebie, tak jak nasz wschodni sąsiad, to trzeba pomagać. Czyli to są dobre rzeczy. My, chrześcijanie, katolicy, tak właśnie powinniśmy postępować. Dlatego nie wiem, dlaczego niektórzy się czepiają naszego kochanego premiera Tuska, że przeznacza na przykład 25 milionów na odbudowę Lwowa, kamienic we Lwowie, albo że przygotowuje kolejny pakiet pomocy militarnej, który będzie zawierał amunicję i cholera wie co jeszcze, tak na dobrą sprawę. Ale całkiem możliwe, że i niestety jest takie zagrożenie, że przekażemy resztę naszych migów 29, ponieważ polskie niebo może być niechronione, bo u nas rakiety nie spadają, nie latają, więc po co nam te myśliwce w ogóle, nie? Także fajnie, jak to się mówi, jak to mówi prezydent nasz, friend in need, it is a friend in dick. Tak jakoś to leciało, nie? Także przyjaciel w potrzebie jest przyjacielem, wiecie o co chodzi, nie? Ja tam na angielskim się dobrze nie znam. Próbowałem zacytować, może nieprecyzyjnie zacytowałem naszego prezydenta, ale jakbym brał udział w programie Tak to leciało, to bym zaryzykował i powiedział tak to leciało. Także dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Zwłaszcza, że no niestety nasi wschodni sąsiedzi nie mają pieniędzy, żeby odbudować kamienicę, ale mają pieniądze, żeby odbudować sobie Muzeum Zbrodniarzy UPA. Nie mają pieniędzy, żeby zapłacić za amunicję, za sprzęt wojskowy, ale mają pieniądze, żeby odbudować Muzeum UPA we Lwowie. Tak, fajnie. Dla wyznawców Tuska to ja może wyjaśnię, o co chodzi, nie? Bo nasz kochany premier oczywiście Donald Tusk przekazuje 25 baniek z naszych pieniędzy, bo oczywiście on swoich nie ma, przecież to są nasze pieniądze, czyli z budżetu państwa, czyli z podatków, ciężko zarobione. Harowaliście na to. Wyznawcy Tuska też na to harowali. Także już wam tłumaczę, kochani wyznawcy Tuska, jak to wygląda. Bo oczywiście powiecie mi, że Tusk nie przekazuje na odbudowę Muzeum UPA, tylko że na odbudowę kamienic we Lwowie. No ale według mnie pośrednio jednak przekazuje. Bo jeżeli ja chciałbym komuś dać pieniądze, załóżmy, na remont dachu i bym powiedział, że masz te pieniądze przeznaczyć tylko na remont dachu, broń Boże, nie remontuj łazienki. I ta osoba powie, no dobra, nie ma problemu, łazienkę wyremontuję za swoje pieniądze.
No tak, bo te pieniądze są inne, bo są polskie. Za złotówki będziemy remontować kamienice, a za hrywny będziemy remontować Muzeum UPA. No czego nie rozumiecie? Okej, zaraz przejdziemy do dalszej części tego pasjonującego tematu, tylko dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcję, udostępnienie, żeby nakarmić te wszystkie algorytmy YouTube'a, żeby temat się niósł dalej. Zresztą napiszcie w komentarzu, jak wy to widzicie. Czy nasz kochany premier wspiera odbudowę Muzeum Zbrodniarzy? Czy może nie? Tutaj jest podział, mamy podział. Tu budujemy sobie kamienicę, to za inne pieniądze, a tutaj odbudujemy to, to za inne pieniądze. Ciekawy jest też fakt, że no, Ukraina ma pieniądze. Z tego wychodzi, tak? Mają hajsiwo, nie? Co nieraz zresztą mówiłem, że mają te hajsiwo. Jeżeli chodzi o... Wrócimy, to będziemy skakać trochę po tych tematach. No trudno, może tam się komuś to nie spodobać, ale poskaczemy trochę po tematach. Tak zagaję trochę, o może w ten sposób. Jeżeli chodzi o migi 29, to oczywiście już się pojawiają doniesienia medialne. Już media zaczynają spekulować, cytować wypowiedzi między innymi ministra Sikorskiego, między innymi prezydenta Dudy i z tego można wyciągnąć wniosek, że jednak przekażemy wszystkie myśliwce. Także będzie wesoło. Okej, zacznijmy sobie może od tematu odbudowy Lwowa, przekazania przez Donalda Tuska pieniędzów swojemu przyjacielowi, bo ponieważ oni się przyjaźnią, to jest przyjaciel, prezydent Dej jest przyjacielem premiera Tuska, szkoda, że nie jest przyjacielem Polski, szkoda, że raczej jest naszym przeciwnikiem, można tak to delikatnie ująć, ale dobra. Zacznijmy sobie tak. Źródło to jest Radio Z, ponieważ pan jest taki minister od spraw odbudowy po powodzi. Po tej powodzi w Polsce, nie? Wiadomo. Ale i pan Marcin Kierwiński, ten od pogłosu, on jest ministrem czy jakimś tam gościem od spraw odbudowy po powodzi. I pan Marcin Kierwiński od tego pogłosu dostał pytanie w Radiu Z. No i teraz ktoś powie, no a co ma powódź do tego, do odbudowy Lwowa? No tak, no co ma powódź do odbudowy Lwowa, co się tego Kierwińskiego znowu czepiają, że tu Lwów, a tu powódź. No bo wypadałoby może w pierwszej kolejności przeznaczyć pieniądze na naszych rodaków, na to, żeby mieli gdzie mieszkać. No ale nie, no wiadomo, przyjaciel jest ważniejszy, prezydent Dej jest ważniejszy, Muzeum UPA jest ważniejsze. Ale dobra, przejdźmy do pytania, jakie dostał pan Marcin Kierwiński.
Czy nie oburza pana ministra informacja o przekazaniu przez premiera Tuska 25 milionów złotych na odbudowę kamienicy we Lwowie w czasie, gdy władze tego miasta odbudowują Muzeum UPA? Czy nie lepiej przekazać te pieniądze na odbudowę po powodzi? No jakże, no przecież to głupie pytania takie zadają ci ludzie, że czemu ten minister ma być w ogóle wzburzony, oburzony tym, no jak? To przyjacielom trzeba pomagać, nie? Już nie chcę jeszcze raz cytować prezydenta. Friend in need is a friend in dick. Tak to leciało? Nie wiem, ja to słaby z angielskiego jestem. I odpowiedź mamy oczywiście pana ministra. Gesty solidarności wobec kraju U mnie nie oburzają. Ja jestem zwolennikiem teorii, którą pierwszy wygłosił Józef Piłsudski, że wolny kraj U jest gwarantem niepodległości Polski, wzmacnia polskie bezpieczeństwo, jest buforem między Polską a Rosją, więc każde gesty solidarności są cenne i ważne. Dziwię się, że są politycy, w tym kandydujący na najwyższe urzędy w państwie, którzy nie rozumieją takich prostych rzeczy. Panie Kierwiński, niech pan zacznie dawać ze swoich. I Tusk też niech zacznie dawać ze swoich. Bo wydaje mi się, że naszych to już za dużo rozdaliście. I teraz tak, tutaj mamy punkt pierwszy taki, że <laughs> Tusk przekazuje właśnie 25 baniek. To jest jawne plucie w twarz powodzianom. Jawne plucie w twarz. Oni nie potrafili, żeby... Aj, kurczę, ja ten... Teraz wpadłem na taki pomysł. Donald powinien te 25 baniek przekazać Owsiakowi i dopiero Owsiak powinien tą pomocą zarządzać. Ale prezydent by się ucieszył, jakby się okazało, że z 25 baniek dostał 12 na przykład. No bo to jest specjalista od pomocy i pomógł. Fajnie, nie? No dlaczego, jeżeli chodzi o powodzian, to się wzywa Jurka Owsiaka, żeby pomagał? Daje mu się państwowe pieniądze, żeby pomagał powodzianom, a jeżeli idzie pakiet pomocy na kraj U, to już Owsiaka nie wzywają. Przecież to jest specjalista wysokiej klasy. Dziwne, nie? Jakby Donaldinho nie dał tych 25 baniek na... Nie wiem, co oni sobie tam odbudują. No to oni by musieli się zastanowić, czy odbudowujemy muzeum, czy kamienicę. No jak im bardziej potrzebne muzeum, to by sobie niech odbudowują muzeum, no. Ja tam Niemców też nie będę mówił, w co mają wierzyć i kogo mają czcić. Chociaż Niemcy są w tej kwestii, wyznają zasadę, że zbrodniarz to zbrodniarz i zbrodniarzy nie czcimy. Mimo że ten zbrodniarz był ich przywódcą.
Także to jest, no, zamiast płacić za pakiet wsparcia militarnego, to też po co płacić? Polska da. Dej, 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 bo my tutaj musimy muzeum zbudować, żeby było fajnie i ładnie. Jawne plucie w twarz powodzianom, Polsce. Ale wyznawcy Tuska dalej mają klapki na oczach. No przecież on daje i to muszą być, bufor musi być i z naszych. Dajcie, dajcie. To czemu nie zrobimy tego tak, że zróbmy zbiórkę. Niech każdy, kto chce dawać, niech Owsiak zrobi zbiórkę na pakiet pomocowy kolejny. Każdy wyznawca Tuska, czy tam PiSu, bo oni są tacy sami, przecież to PiS zaczął rozdawnictwo i rozbrajanie Polski. Przepraszam, wyznawcy PiSu i platfusów, łączcie się. Połączcie swoje wspólnie siły. Niech powstanie kapitan Owsiak i pomoże. Z waszych połączonych mocy. I wsparcie przekazujcie. Genialne. No ale dobra. 25 baniek na Lwów. Czy to na muzeum, czy na kamienicę, to jakie to ma znaczenie? Jak oni sobie rozplanują te pieniądze, to tylko prezydent Dej może powiedzieć. Ale pakiet pomocowy mamy. I co w tym pakiecie pomocowym? Tak jak mówiłem, prawdopodobnie migi 29, chociaż nie jest to potwierdzone. Chociaż są przygotowywane do przekazania. A komu będą przekazywać? Nie wiem, sami sobie będą przekazywać, czy co. Oprócz tego jest prawdopodobieństwo takie, że przekażą czołgi, że przekażą bojowe wozy piechoty i oczywiście amunicję przekażą. A dlaczego tego nie powinniśmy przekazywać? No to zaraz sobie temat rozwiniemy, ale jeżeli chodzi o przekazanie migów, to mamy tutaj wypowiedź Radosława Sikorskiego. Radosław Sikorski jest cytowany w geekweek.interia.pl, czyli minister spraw zagranicznych mówi tak. Przekazaliśmy krajowi U. No on nie mówił krajowi U, ale jeszcze raz to wytłumaczę, że po prostu nie mogę mówić pełnej nazwy tego kraju. Nie, że ich nie lubię, tylko po prostu algorytm YouTube'a nie lubi, jak się za często mówi pełną nazwę kraju. Nie wiem dlaczego. Także lecimy jeszcze raz. Przekazaliśmy krajowi U do tej pory około 400 czołgów PT-91 twardy. Niektóre z nich, słyszę, także walczą już w obwodzie kurskim. Przekazaliśmy 50 armatohaubic samobieżnych Krab, przenośne przeciwlotnicze zestawy rakietowe Piorun i elementy obrony przeciwlotniczej. Rozważamy przekazanie kolejnych opcji sprzętu, w tym być może samolotów mig-29, które są potrzebne dzisiaj do obrony nieba.
A to nam już są niepotrzebne do obrony nieba. A tam są potrzebne do obrony nieba. Zaśmiałem się z tej obrony przeciwlotniczej, bo wlatują do nas co jakiś czas jakieś rakietki, a my jesteśmy w stanie je tylko obserwować. Bo przekazaliście polską obronę przeciwlotniczą tam. Bo u nas jest niepotrzebna. U nas tam nie ma wojny, to jest luzik. Ja tylko powiem tak, ja bym jeszcze nie miał jakichś wielkich pretensji do tego, że został przekazany postsowiecki sprzęt typu BWP-1, czołgi twarde, chociaż to też ma swoje negatywne oczywiście znaczenie, o czym zaraz sobie powiemy, ale że zostały przekazane jeszcze, o, zapomniał wspomnieć pan Sikorski, że 100 rosomaków przekazaliśmy, że przekazaliśmy leopardy, kraby, raki. To jest najnowocześniejszy polski sprzęt. Przekazaliśmy i kupujemy. Gdzie tu sens, gdzie logika? Oddaliśmy, żeby zakupić. I to nie oddaliśmy z zapasu wojennego gdzieś tam. To nie było na czas W przeznaczone. Nie, z jednostek liniowych to zostało zabrane. To zostało zabrane żołnierzom. Wysiadaj, kolo, pal gumę, tam masz kij od szczotki, z tego będziesz od dzisiaj strzelał. I oni się zastanawiają jeszcze, żeby migi jeszcze przekażemy. To wszystkich naszych pilotów proszę wysłać do Hogwartu, niech się nauczą latać na miotle. Bo na czym będą latali teraz? No na miotłach. Ale prezydent Duda, a jeszcze może tylko przypomnę, że wartość samego tego sprzętu przekazanego, ja nie mówię o kolejnych pakietach pomocowych i tak dalej, tylko wartość samego tego sprzętu, bo to jest ponad 1000 sztuk samego ciężkiego sprzętu typu BWP, kraby, raki, leopardy, czołgi i tak dalej. Wartość to jest 12 miliardów złotych. Dla porównania roczny budżet Polski to jest nieco ponad 600 miliardów. A my 12 miliardów, tak o, nie milionów, miliardów. Ale prezydent Duda dla CNN mówi takie coś. Polska jest gotowa przekazać krajowi U swoje myśliwce mig-29 w ramach międzynarodowej koalicji. Ta pozostała część MiGów 29, które mamy w Polsce i które służą teraz w naszych siłach powietrznych, jesteśmy gotowi, by dostarczyć te samoloty i jestem pewien, że kraj U byłby gotowy natychmiast ich użyć. Jesteśmy gotowi. No nic dziwnego, że jesteśmy gotowi, ponieważ z moich informacji wynika, że rzeczywiście te myśliwce są przygotowywane do przekazania.
A co pan Kosiniak-Kamysz, minister obrony narodowej, może nam powiedzieć o pakiecie pomocowym? Tutaj powołamy się na Defense24 tym razem. Defense24.pl. Wszystkie źródła macie w opisie pod filmem. Można przeczytać cały artykuł, jeżeli kogoś zainteresuje. Minister obrony zapowiedział przekazanie kolejnego pakietu pomocy wojskowej podczas spotkania grupy kontaktowej Ramstein, ostatniego zorganizowanego przez administrację Joe Bidena. Polska przygotowuje kolejny pakiet wsparcia dla kraju U, kolejną donację. To, co jest możliwe, zawsze przekazujemy. Oczywiście jest ta granica, której nie przekraczamy, czyli granica bezpieczeństwa państwa polskiego, stwierdził szef MON. Ja nie wiem, gdzie jest granica według nich państwa polskiego, bo w momencie, kiedy żołnierze nie mają sprzętu w jednostkach liniowych, to chyba ta granica została przekroczona. W momencie, kiedy się rozwija kolejne jednostki, a nie ma tam sprzętu wojskowego, ponieważ jest zamówiony i dopiero dojedzie, no to ja nie wiem, czy ta granica nie została już przekroczona. W momencie, kiedy nie mamy amunicji, no to może ta granica jest już przekroczona. A co jeszcze w pakiecie pomocowym? Też Defense 24. Co więc może znaleźć się w nowym pakiecie? Można spekulować, że duża część z niego obejmuje amunicję i części zamienne do osprzętu, który już został dostarczony. To naturalne, że tego rodzaju wyposażenie znajduje się w kolejnych pakietach. W podobny sposób działają inne państwa dostarczające krajowi pomoc wojskową na czele z USA. Dobra, tylko ten sprzęt, który tam dostarczyliśmy, sami jeszcze użytkujemy. To znaczy nasz będzie popsuty stał, tak? Nawet jak mamy ten sprzęt, to stoi i nie możemy go naprawić, ponieważ części przekazujemy tam. No przecież to jest logiczne, no, tak działają wszystkie państwa. No. Teoretycznie możliwa jest na przykład dostawa dla kraju U kolejnych BWP-1. Teoretycznie, tak pisze Defense 24. Ale polskie jednostki zmechanizowane są już w bardzo złej sytuacji sprzętowej, bo starych wozów jest mniej, a następców w linii produkcji praktycznie nie ma. Umowa na BWP Borsuk ma zostać podpisana. Do tego należy doliczyć czas dostaw i szkolenia, a rosomaki trafiają do wojska w stosunkowo wolnym tempie. I to w czasie, gdy formowane są nowe jednostki, które również ich potrzebują. I tutaj kilka rzeczy sobie oczywiście wyjaśnimy.
Polska w tej chwili nie jest w stanie prowadzić jakiegokolwiek konfliktu zbrojnego. Dlaczego? Bo to, co było w rezerwie, dla rezerwy, bo jest coś takiego jak przychodzi konflikt zbrojny, jest wojna, jest mobilizacyjne rozwinięcie jednostek wojskowych, czyli do zawodowców dołączają żołnierze rezerwy, tacy na przykład jak ja, którzy mają kartę mobilizacyjną na czas mobilizacji, już mam kartę mobilizacyjną, jestem przydzielony do konkretnej jednostki, do konkretnego stanowiska i po prostu wsiadam i działam. Tylko że ci ludzie, jeżeli miałoby coś nastąpić, to nie wsiądą, nie będą działali, bo nie mają z czym, bo nie ma sprzętu. Nie ma sprzętu dla rezerwy. Oddali BWP, które były gdzieś przeznaczone na czas mobilizacji. Dobra, luzik, nie ma zagrożenia. Mało, ale mało tego. Zabrali też żołnierzom zawodowym z jednostek liniowych, tym żołnierzom, którzy aktualnie działają. I o tym pisze Defense 24, nie? Także brak jest możliwości mobilizacyjnych w tej chwili wojska. Co z tego, żeby była mobilizacja? Zresztą no to się dzieje. No, realizują szkolenia żołnierzy rezerwy. Na czym ci żołnierze się szkolą? Na miotłach. No tak. I załóżmy, ktoś ma w etacie, że jest kierowcą czołgu, idzie na szkolenie i nie jeździ czołgiem. Umowa na borsuki ma być podpisana. Czyli jeszcze spokojnie, chłopaki ze zmechu, jeszcze sobie tymi BWP-kami pojeździcie. I to bardzo długo. Ma zostać podpisana. Zanim dostawy, zanim przyjdzie, zanim szkolenie, to tamto, tralalala. Fajnie, nie? No, Rosomaki też z jednostek liniowych zabrali. Kolejna rzecz, właśnie, że formują, i to pisze właśnie Defense 24, zwraca na to uwagę, że popełniamy jakiś, nie wiem, chaos jest naprawdę, że formują jednostki, które nie mają po pierwsze ludzi etatowo, po drugie nie mają sprzętu. Mało tego, ludzie się przenoszą z jednostek wojskowych, załóżmy z jednej dywizji do drugiej dywizji, bo drugą dywizję formują, kolejną dywizję jakieś tam formują i przenoszą się ludzie z jednej jednostki do drugiej jednostki i jedna jednostka jest nieukompletowana i druga jednostka jest nieukompletowana. Ale generałowie już są, dowódcy już są, tak, ludzi nie ma, ale dowodzi, nie? No tak jest, ciekawe rzeczy się dzieją w Polsce. Także jeżeli przekażą w tej chwili, w kolejnym pakiecie pomocowym jakikolwiek sprzęt, to w mojej ocenie będzie to jakiś sabotaż. To sabotaż już nastąpił, rozbrojenie Polski już nastąpiło.
Mało tego, oni jeszcze przekazują amunicję. Co tu jeszcze Defense 24 pisze? Aha. Na razie nie ma na razie nie można jednoznacznie przesądzać, co znajdzie się w nowym pakiecie pomocy Polski dla kraju U. Jedynym niemal pewnym elementem jest dostawa amunicji i części zamiennych do wykorzystywanego przez Kijów sprzętu. Tak, u nas części zamienne, my nie będziemy mieli części zamiennych. Jak coś się spierdzieli, to będzie stało, bo tam wyślemy. A jeżeli chodzi o amunicję, to ile my mamy tej amunicji, żeby tak sobie przekazywać i wydawać i rozdawać, wysyłać? Możemy się tylko domyślać, a wręcz być pewnym, że tej amunicji jest niewiele. No dlaczego? Każdy, jeżeli tutaj, nie wiem, na pewno no część widzów to są cywile. Macie na pewno znajomych w jednostkach wojskowych. Czy tam tych, którzy poszli na szkolenie dobrowolnej służby zasadniczej, czy na szkolenie żołnierzy rezerwy. Na pewno kogoś znacie. Co wam mówią? Nie ma strzelań, bo nie ma amunicji. Żołnierz dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Piszecie do mnie. Fajnie, że mnie informujecie o takich rzeczach, jestem na bieżąco. I jestem na bieżąco od żołnierzy zawodowych i od swoich znajomych mam informacje, kolegów i od widzów, także fajnie. Można sobie porównać, co się gdzie dzieje. Żołnierze dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej na szkoleniu specjalistycznym przekazują takie informacje, że na przykład przez pół roku wystrzelili 15 sztuk amunicji. Przez pół roku szkolenia 15 sztuk. Oczywiście na szkoleniu tym podstawowym jest program szkolenia, który określa, ile ma być strzelań, muszą to wystrzelić, dostać ocenę i tak dalej, i tak dalej. A szkolenie specjalistyczne to jest sztuka. Dalej, szkolenie żołnierzy rezerwy. Brak strzelań, brak amunicji. Sami jeździcie na te szkolenia, sami do mnie piszecie, że albo jest kompletna fikcja, albo jest załóżmy 5 sztuk wystrzelone. Po co to organizować, te szkolenia żołnierzy rezerwy? Po co ludziom dupę zawracać? Żeby później ładnie dostać nagrodę, że tak, przeszkoliliśmy, zrobiliśmy, konspekty napisaliśmy, wydrukowaliśmy, ale nie szkoliliśmy. Szkolenie żołnierzy zawodowych też nie ma amunicji, bo siedzą na granicy i strzelają z gumowych kulek do ciapków. Bo po co mają się szkolić, jak mogą pajacować na granicy? Żołnierz ma bronić granic, a oni nie mogą bronić granic, bo jak zaczęli bronić granic, to jeden żołnierz, efekt jest taki, że jeden żołnierz nie żyje, a reszta jak chciała bronić granicy, to zarzuty prokuratorskie im stawiali. To wszystko stoi na głowie, to jest jakiś kabaret.
Na ile dni nam starczy tej amunicji w przypadku konfliktu zbrojnego? No, fakty są takie, że portal Defense24 podaje, że zdolności produkcyjne Polski, jeżeli chodzi o amunicję 155 ml artyleryjską, to 6000 sztuk na rok. A w wersji optymistycznej starczy to na 5 dni walki. Dlaczego? Ponieważ na Ukrainie średnio dziennie zużywa się 3000 do 7000 pocisków, czyli te 6000 sztuk na rok to przy niesprzyjających warunkach to starczy na jeden dzień. 6000 sztuk na rok produkujemy, a w kraju U w czasie wojny to tyle się czasami zużywa w ciągu jednego dnia. Czyli te 6000, co produkujemy na rok, to w wersji optymistycznej starczy nam na 5 dni. My wysyłamy to do kraju U. Nie mamy amunicji w przypadku konfliktu zbrojnego. Nakupowali czołgów, a amunicji nie ma. I cała zachodnia Europa się cieszy, że jak Rusek rozjedzie kraj U, to Polska go powstrzyma, ponieważ my nakupowaliśmy sprzętu, przeznaczamy 5% PKB na wojsko, ale nasze zdolności obronne skończą się, że ile? W wersji optymistycznej to 7 dni będziemy się bronić, tak? Na co zwracają również uwagę nie tylko takie poruczniki, ale również generałowie. No ale kolejny pakiet pomocowy jest przygotowywany, wysyłany, kolejny sprzęt jest przygotowywany, zostanie wysłany. Oczywiście teraz to już tajne przez poufne, żeby się Polaczki nie wkurzali, że żadnego interesu w tym nie mamy, że rozdajemy na lewo i prawo. No Polaczki, no to nie jest informacja dla was. Weźcie, wy się uspokójcie. Weźcie, idźcie do roboty, bo podatki trzeba płacić. A nie będziecie się interesowali, że Tusk 25 baniek wysyła do Lwowa na odbudowę, ja bym to powiedział tak, na odbudowę Lwowa. Jak można wysyłać jakiekolwiek pieniądze na odbudowę? To jest wysyłanie tych pakietów pomocowych to jest jakieś karygodne. Ale jeszcze wydawać 25 baniek na odbudowę Lwowa, gdzie administracja, nie wiem kogo oni tam mają, mera czy kogo, stwierdziła, że będzie odbudowywać Muzeum UPA. No bo po co mają odbudowywać kamienicę, bo za kamienicę to Tusk zapłaci naszymi pieniędzmi. Tak to wszystko niestety wygląda. Dajcie kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcję, udostępnienie.
Przypominam jeszcze o szkoleniach praktycznych, taka autoreklama na koniec, także w opisie pod filmem macie również terminarz, kiedy szkolenia można się zapisywać. Ilość miejsc niestety jest ograniczona, więc, że tak powiem, kto pierwszy, ten lepszy. Przemyśleć, zaplanować i zapraszam oczywiście. Jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim wspierającym i oglądającym serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.